Siemaneczko, witam Cię już w 75. odcinku podcastu Trenera Personalnego, w którym rozmawiamy sobie na tematy związane z poprawą naszej sylwetki. Dzisiaj powiem Ci o tym, w jaki sposób w ogóle powinieneś lub powinnaś myśleć odnośnie redukcji. No tutaj nazwa tego to będzie zmień myślenie, a ułatwiej sobie redukcję. I właśnie chcę Ci najpierw wyjaśnić, gdzie jest problem jakby w samym nastawieniu do redukcji, a potem powiem Ci o takich kilku filarach w myśleniu i podejściu nawet do życia, które przekłada się na to, że inni tą redukcję osiągają, a inni nie. I problematycznym myśleniem tutaj w kontekście redukcji jest to, że dużo ludzi myśli, że żeby schudnąć, trzeba wejść na dietę. I w ogóle ten sposób już myślenia w pewien sposób będzie nas już ograniczał, przeszkadzał, no bo każdy jak sobie powie, że muszę wejść na dietę, to się kojarzy tylko z jednym, z pewnymi ograniczeniami, restrykcjami, a to siłą rzeczy prowadzi do tego, że gdzieś tam nie będziemy się tak dobrze czuli, będąc właśnie na tej diecie. Czyli nagle my wchodzimy w jakiś taki stan, który nie do końca będzie sprawiał nam przyjemność z życia. O, tak to może określimy. Taką rzeczą, którą musisz teraz sobie wziąć pod uwagę, to to, że żeby schudnąć, musisz być w deficycie. To już na pewno wiesz. I to nie jest jednoznaczne z tym, że ty musisz wejść na dietę. Bo czym jest dieta? Dieta to jest w ogóle sposób odżywiania, jaki masz. Każdy z nas jakiś ma, więc każdy jest na jakiejś diecie. No ale z reguły się mówi, że wejdę na dietę, to znaczy, że po prostu zaczniesz się lepiej odżywiać. I bardzo często tutaj dochodzi do wyborów takich stylów właśnie żywieniowych, systemów żywieniowych, które w ogóle są totalnie od czapy, z dupy wzięte, że tak powiem, i totalnie z nami nie rezonują. To powoduje, że w ogóle odżywiacie się totalnie inaczej niż do tej pory i oczywiście daje jakieś rezultaty, ale właśnie jest totalnie czymś nowym, czymś takim na początku wow, ale po kilku dniach już jest takie to właśnie mocno niepasujące do stylu życia, co powoduje, że na przykład siedzicie po 30 minut do każdego posiłku w kuchni, nie? No kto ma czas w ogóle siedzieć tyle czasu w garach. I właśnie ten sposób myślenia, muszę wejść na dietę, żeby schudnąć, powoduje, że my właśnie tym wejściem na dietę totalnie wprowadzamy dezorganizację w naszym życiu, jeżeli chodzi o ten system żywieniowy. Więc zamiast myśleć, muszę wejść na dietę, to myśl, muszę jeść mniej kalorii, nie? I równie dobrze możesz jeść tak, jak jesz do tej pory, prawdopodobnie możliwe, że warto też popracować nad jakimiś tam nawykami żywieniowymi, ale to uwierz mi, nie musi tak wyglądać, że ty jesz totalnie coś innego, nie? Na przykład wejście na keto, nie? Lubisz pizzę, lubisz makaron, lubisz pieczywo, a decydujesz się na wejście na keto. To tak jakby lubić spędzać wakacje nad morzem, opalać się, ale jedziesz w góry chodzić. No to nie ma sensu wtedy, prawda? Zgodzisz się ze mną na pewno. I tutaj w podobny sposób trzeba podejść właśnie do żywienia też, nie? No i bardzo często słyszysz, że diety nie działają. Znaczy działają, ale na chwilę, nie? No i właśnie z tego względu, że one działają, bo na początku je utrzymujesz, a potem nie jesteś w stanie, więc z nich rezygnujesz. Więc dlatego się mówi, że takie modne diety, no <laughs> działają, ale na chwilę. I powiem Ci teraz o kilku takich elementach, które mają osoby w sobie, w głowie, którym się udaje schudnąć i siłą rzeczy osoby, które tego nie mają, takiego sposobu myślenia, no nie udaje im się schudnąć. I pierwszą rzeczą jest to poczucie sprawczości. Ja już mówiłem o tym w innych odcinkach, ale no to jest po prostu bardzo ważne, więc o tym się teraz wypowiem. Jest to taka cecha, która powoduje, że no bardzo dobrze wiesz, że ty masz wpływ na swoje życie. No i niektórzy na podstawie swoich doświadczeń życiowych mają te poczucie sprawczości jakby już w sobie, no a niektórzy z różnych względów tego nie mają, na przykład, nie wiem, może byli wyręczani przez rodzinę, takie wyuczoną bezradność mają, więc siłą rzeczy no, nie mogą mieć poczucia sprawczości. I właśnie ty, jeśli tego nie masz, to będziesz musiał lub musiała sobie to wypracować. I dlaczego, jeśli nie masz zbudowanego poczucia sprawczości, wchodzenie na ciągłe diety wręcz będzie tylko, można powiedzieć, ci niszczyć? No bo jak już pewnie masz doświadczenie w tym, no to wiesz, że wchodzenie w twoim przypadku na dietę jakąkolwiek powoduje, że ją kończysz porażką. Więc ty cały czas budujesz taki, można powiedzieć, mechanizm, takie przekonanie na temat siebie, diety, no że tobie to nie wychodzi, nie? Więc w jaki sposób ty masz zbudować poczucie sprawczości, kiedy ty podejmujesz takie działania, które za każdym razem kończą się lipą totalną? Musisz w takim przypadku zabrać się za rzeczy, które będziesz w stanie przede wszystkim wykonać. Tak zwane takie małe sukcesy będziesz odnosić. Wtedy zaczynasz jakby budować też pewność siebie, widzisz, że to, co robisz, wychodzi, więc siłą rzeczy poczucie sprawczości idzie w górę, bo wiesz, widzisz, że ty masz wpływ właśnie na siebie, no bo ci wychodzi. Więc przestań podejmować działania, które wiesz, że skończą się lipą, czyli wchodzenie na diety, a zacznij od jakiegoś prostego elementu, na przykład chociażby pobranie aplikacji na telefon i zaczęcie liczenia kalorii. I jest tak, jak jadłeś do tej pory, nic nie zmieniaj, ale zacznij to kontrolować, żebyś zaczął lub zaczęła w ogóle budować taką świadomość, czym są kalorie, co to białko, tłuszcze, węglowodany, kiedy jest deficyt, kiedy jest nadwyżka, kiedy tyję, kiedy chudnę, nie? W ten sposób to zrozumiesz, a jak zrozumiesz, o co w tym chodzi, to będzie ci łatwiej ten proces przejść, bo we wchodzeniu na dietę jest tak, że wchodzisz i jakby nie wiesz, na co wchodzisz, co to ma dać, co powoduje, że ty chudniesz. Po prostu wchodzisz, robisz to i masz efekt, nie? No i to powoduje właśnie to, że ty nie rozumiesz tego, nie? I widać to w komentarzach czasami, jak ktoś mi tu pisze na YouTubie, jest chyba najgorzej, <laughs> bo jeżeli chodzi o ciemnogród, to ludzie mi piszą na przykład, ostatnio ktoś mi napisał, że jego organizm nie toleruje węglowodanów i nie może tego jeść, że jej organizm jest jakiś inny, nie? Jak ja widzę takie rzeczy, to no widać, że ktoś po prostu albo słucha nieodpowiednich osób, albo już naprawdę tak kombinuje i próbuje szukać wymówek, za chwilę do tego przejdziemy, że no wychodzi jak wychodzi. Więc osoby, które są w stanie zredukować i w tym wszystkim wytrzymać, mają poczucie sprawczości, czyli oni wiedzą, że oni mają 100% wpływ na to, jak wyglądają. I poczucie sprawczości możesz zbudować po prostu robiąc malutkie kroczki i odnosząc w nich sukces, bo wtedy właśnie budujesz sobie taki, można powiedzieć, mur takimi malutkimi cegiełkami. Druga rzecz, która powoduje to, że niektórym się udaje schudnąć, a innym nie, jest tak zwany styl kontroli. I o co w tym chodzi? Mamy tak zwane dwa style kontroli: zewnętrzny i wewnętrzny. I jak to wygląda w praktyce? Osoby, które mają styl kontroli wewnętrzny, to oni jakby wiedzą, to troszeczkę też nawiązuje do tego, co mówiłem przed chwilą, że to od środka wychodzi kontrola całego ich życia, a styl zewnętrzny polega na tym, że to środowisko kreuje jakby zachowania, czy po prostu życiem danej osoby. Dla przykładu, jestem na kolacji u swojej rodziny, nie wiem, może Wigilia to nie jest dobry przykład, ale załóżmy tam zostałem zaproszony na obiad, nie? No i siedzę przy stole, no jestem załóżmy na redukcji, więc gdzieś tam postanowiłem, że wcisnę ten obiad, tak? Gdzieś tam policzyłem kalorie w ciągu dnia, gdzieś tam zjadłem mniej tych kalorii, więcej białka, żeby właśnie móc jednocześnie pójść do rodziny, zjeść obiad. No i ja sobie jem obiad, no i załóżmy, nie wiem, babcia podchodzi, mówi, masz serniczek. No i jeśli ja mam styl kontroli wewnętrzny, to ja kontroluję to, co jem, nie? Czyli na przykład mogę powiedzieć, babcia, ja tutaj zjadłem obiadek, był bardzo dobry, ale za ciasto podziękuję. No i może być tak, a na pewno? Więc mogę teraz przekalkulować, ok, mogę zjeść ciasto. Czy mam na to przestrzeń pod względem kalorii? No mam jeszcze kupę kalorii do zjedzenia, więc mogę sobie pozwolić. Nie muszę, ale mam na to przestrzeń. Więc mogę tutaj świadomie podjąć decyzję, ok, to zjem jedno na przykład, nie? Jakby mogę odpuścić, ale może mam gdzieś tam ochotę do kawy się napić, ale muszę podjąć jakby stricte decyzję, że jak już wezmę, to tylko jedno. No bo jak będę jadł ich 10, no to finalnie nie będę miał deficytu, nie schudnę. Proste. Więc okej, no to ja decyduję, że zjem jedno. Okej, zjadłem jedno, fajnie, smakowało ekstra. No i babcia, no to może teraz drugi serniczek. No i ja już podjąłem decyzję wcześniej, że zjem tylko jedno. Okej, babcia, nie, obiadek zjadłem, był super, ciasto zjadłem ekstra, ale ja już mi wystarczy. Już się najadłem, dzięki. Na pewno? Tak, na pewno. No weź, no babcia zrobiła, no to wypadałoby zjeść. Nie, podjąłem decyzję, że zjem tylko jedno ciasto jak już, dziękuję. I to jest wewnętrzny styl kontroli. Zewnętrzny byłby taki, gdzie zjem ciasto, przychodzi kolejne ciasto, Karol, dawaj zjesz. No dobra, dawaj, to jeszcze trzecie jest. Zjem. No babcia zrobiła, kupiła przed chwilą, ciocia też przyniosła, weź, dawaj zjedz to. No dobra, zjem. I potem jest, jestem gruby, no bo wszyscy we mnie ładują jedzenie, nie? Że to środowisko zewnętrzne kontroluje to, co ty jesz, a nie ty kontrolujesz to, co chcesz zjeść. To jest właśnie ta różnica. I właśnie musisz mieć ten wewnętrzny styl kontroli, no bo w ten sposób właśnie masz jasno określone granice, no co zjesz po prostu. Więc tutaj siłą rzeczy też wchodzi ta umiejętność bycia asertywnym i stawiania granic. Więc tutaj możliwe, że tu już jest ten problem, nie? I nad tym trzeba będzie w Twoim przypadku popracować, jeżeli chodzi właśnie o te style kontroli. Ja zawsze stosuję taką fajną technikę, nauczyłem się jej, kiedy pracowałem w call center. Tak, pracowałem rok, <laughs> doświadczenia mam na słuchawie, jeszcze zanim byłem trenerem. No i Tam zawsze mówili, Karol, technika zdartej płyty. Czyli jeśli ja wiem, postawiłem sobie granicę, że na przykład nie piję alkoholu na tym wyjściu dzisiejszym, wiadomo, raz na pół roku w drinka wypiję, ale jeśli załóżmy ja się napiłem miesiąc temu i mam jakąś taką swoją wewnętrzną zasadę, że jak już to na pół roku coś tam wypiję, to jak ja wychodzę miesiąc później i mam propozycję, no to ja mam jasną granicę i szacunek do siebie. Nie, nie piję na tym wyjściu. Ale dawaj, Karol, nie piję. Ale dawaj, nie piję. I o co chodzi w tej zdartej płycie? Po prostu gadasz cały czas to samo. Nie piję, bo tak. Nie wiem, muszę, nie mam ochoty na picie. Albo po prostu podjąłem decyzję, że dzisiaj nie piję. Ale dawaj, podjąłem decyzję, że dzisiaj nie piję. No ale zobacz, mam Jack Danielsa. Podjąłem decyzję, że dzisiaj nie piję. I cały czas powtarzasz to jedno, aż im się znudzi. <laughs> Albo możesz bardziej dla beki wyjść czasami i powiedzieć na przykład, tak jak ja czasami robię, nie piję, bo jestem w ciąży. <laughs> Trochę beki będzie, rozluźniona atmosfera, a jednocześnie gdzieś tam ta granica jest dalej utrzymana. No i jeżeli chodzi też o ten styl kontroli, to coś, co Ci ułatwi to wszystko, to musisz wiedzieć, po co to robisz. Czyli jeśli ja wiem, że ja na przykład nie piję alkoholu, bo wiem, jak jest toksyczny dla organizmu, dla mózgu, na wszystko, no to ja wiem, dlaczego tego nie chcę pić. A jeśli ty nie wiesz, po co chcesz schudnąć, nie wiesz, po co robisz różne rzeczy, to łatwo ci będzie tą granicę rozmyć. Nie? Czyli jeśli ja wiem, że ja chcę schudnąć, bo załóżmy chcę zacząć kolejny proces budowy masy mięśniowej jak najszybciej, to ja ten proces redukcji muszę skończyć jak najszybciej. Jeśli ja sam sobie się nie podobam w lustrze i chcę jak najszybciej to zakończyć, no to ja muszę tą redukcję jak najszybciej jakby rozpocząć i zakończyć, nie? Więc tutaj jest te po co. W sumie to nawet nie jest te głębokie po co. Może być tak, że nie wiem, ktoś chce schudnąć, bo nie podoba się partnerce, albo już ma dosyć wchodzenia i męczenia się na schodach, nie? To jest te głębokie po co i ty musisz zdefiniować, po co to robisz, nie? Pogadać sam ze sobą. Ja na przykład, to jest bardzo fajna technika, mam taki dziennik, notes, w którym ja sobie zapisuję, no prawie codziennie sobie notuję, więc możesz sobie taki zeszyt założyć i zrobić taki pierwszy rozdział i napisać, dlaczego podejmujesz taką decyzję, na przykład, że chcesz schudnąć, nie? Wtedy zbudujesz taki głęboki fundament tego, dlaczego to robisz i później jak dojdzie do jakiejś sytuacji, gdzie ktoś próbuje ci tą granicę przejść, czyli wpycha w ciebie, załóżmy jedzenie, alkohol i tak dalej, ty będziesz mógł łatwo tą granicę utrzymać, bo ty wiesz, po co to robisz. Bo jak się nie wiesz, to można w tą ścianę dmuchnąć i ona się przewali. No i finalnie ty za chwilę ulegniesz, nie będzie tego stylu wewnętrznego, no bo tam nie ma tego mocnego po co, no łatwo będzie cię po prostu złamać. No i ty sam się złamiesz. <clears throat> I tutaj w tym również stylu kontroli trzeba mieć też uważać na pewne skrajności, nie? No bo jeśli będziesz za każdym razem sobie odmawiać, załóżmy przykładowo tego ciasta, bo no, ja jestem akurat takiego zdania, że alkohol może jednak warto zawsze odpuszczać, jeśli taką decyzję podjąłeś, no bo to jednak nie jest zdrowa rzecz. Dobra, wracając do tego ciasta. Tutaj też trzeba uważać na to skrajności, nie? Bo zwróćcie uwagę, że jak mamy zaburzenia odżywiania typu anoreksja, to tam też jest taka, w ogóle skrajności nie są dobre. No i tutaj też jest postawiona skrajność, nie? Że w ogóle nie jem praktycznie, nie? I też musicie na to uważać, nie? Czyli jak chcecie stworzyć ten styl wewnętrzny kontroli, to warto jednak też zero-jedynkowo nie podchodzić do wszystkiego, nie? Czyli załóżmy, że na 10 spotkań rodzinnych za każdym razem odmawiacie ciasta, pomimo tego, że macie gdzieś tam na nie delikatnie ochotę, nie? Więc w taki sposób bym nie podchodził, tylko właśnie w taki, jaki Wam przedstawiłem, nie? Czyli idę, mam przestrzeń kaloryczną na ciastko, mam też na nie ochotę, to zjem jedno. A nie, że mam na nie ochotę, mam przestrzeń, nie i tak nie zjem. Tylko to jest później ta kontrola, nie? Że zjesz jedno i na tym kończysz. Ewentualnie jak twój dzień, załóżmy, był totalnie do dupy, jeżeli chodzi o jedzenie, no to wtedy może bym odpuścił tego dnia, ale raczej jak wiesz, idziesz do babci, do teściów idziecie na obiad na przykład, no to zadbajcie o to, żeby śniadanie było takie mniej kaloryczne, więcej białka, drugie śniadanie też, a może nawet odpuścić drugie śniadanie, żeby była większa pula na zabawę właśnie na tym obiedzie, nie? Wtedy macie więcej możliwości do robienia i właśnie pozwolenia sobie na te jedno ciacho. Więc pamiętajcie, żadna skrajność nigdy nie jest dobra. Trzecią taką rzeczą jest to, żeby właśnie, no już to troszeczkę o tym powiedziałem, ale gdzieś tam jeszcze dopowiem, jest to właśnie myślenie 100% albo nic, bo właśnie takie rygorystyczne podejście spowoduje, że no słuchajcie, nawet ja nie podchodzę do tego 100% albo nic, nie? W każdym kontekście. Czasami sobie pozwolę na te, nie wiem, malutki odpoczynek albo jakieś odstępstwo i jakby w żaden sposób no, nie powinniśmy się obwiniać, nie? No bo zwróćcie uwagę, jeśli 80-90% roboty robicie dobrze, to co wam te 10 zrobi? No nic. Jeśli 340 dni w roku liczycie kalorie, trzymacie dobre jedzenie, a reszta dni, może być nawet więcej, nie wiem, weźmy tam 330 dni jest ok, a te 35 pozostałe jest do dupy, albo jest ok, albo nie liczycie, no to zobaczcie, jaka to jest skala, nie? To jest 1 na 12, to chyba dobrze policzyłem, nie? Czyli jeden miesiąc całego roku jest taki średni. I może, no, na przykład mamy święta, ja święta nie liczę, w urodziny, tego typu okazje, nie? Więc właśnie to jest to, że nie ma co lecieć na te 100%, bo to tylko was zgubi. Więc pamiętajcie, jeszcze raz to powiem, żadna skrajność nie jest dobra i nie podchodźcie nigdy do niczego 100% albo nic. I tu jest to właśnie, przychodzi ta magiczna zasada 80-20, czyli te 80% kalorii w ciągu dnia to są te produkty zdrowe, a do 20%, takie 10-20% to są te produkty rekreacyjne. Czwartą rzeczą jest podejście aktywne lub pasywne do problemów. I tutaj w kontekście właśnie redukcji, no zawsze pojawia się jakiś fuck up, właśnie jakiś wyjazd, jakieś takie odpuszczenie czegoś i tak dalej. I taka aktywna postawa polega na tym, że okej, zwaliłem tutaj, albo była okazja, więc sobie pozwoliłem, ale to w żaden sposób nie zaprzecza, nie niszczy jakby całego mojego procesu i wracam do niego następnego dnia. Pasywna to też nawiązuje mocno do tego pierwszego naszego punktu, czyli do poczucia sprawczości właśnie. Czyli no w pasywnym, wiadomo, coś się pojawiło z zewnątrz, my podchodzimy do tego w taki sposób, że no nie, no tak dzisiaj zawaliłem, to już walić ten cały proces i walić to. No nie, to jest takie pasywne podejście do problemów. Nie pojawił się problem i ty mu ulegasz, nie walczysz z nim. Więc pamiętaj, jeśli ci się coś pojawi właśnie w kontekście redukcji, nie wiem, waga się zatrzyma, to ty aktywnie podejdź do tego problemu. Okej, waga stoi, co ja mogę zrobić, żebyśmy poszli dalej z tym procesem, nie? A nie waga stoi, to ja mam to wszystko w dupie, na pewno się naprawdę schudnąć, walić to wszystko i kończę to, nie? No nie podchodźmy w taki sposób do żadnych problemów w naszym życiu, bo to jest tylko i wyłącznie zamiatanie pod dywan, bo ta tkanka tłuszczowa, którą chcesz zredukować, ona dalej na tobie jest i może być przyczyną jakichś problemów później. Piątą rzeczą, to jest bardzo ważny punkt dla kobiet, zauważyłem, jest to taki zdrowy egoizm. I o co mi tutaj chodzi? Każdy z nas ma jakieś swoje życie prywatne, nie? Niektórzy z was może mają rodziny. Tutaj dlaczego powiedziałem kobiety? Dlatego, że gdzieś tam zauważyłem, to jest moja jakaś tam subiektywna ocena sytuacji, że są jakieś takie schematy w rodzinach starych, że mężczyzna jest od zarabiania pieniędzy, a kobieta jest od stania w garach, sprzątania domem. No i o co tutaj chodzi? Bardzo często ten problem z odchudzaniem, czyli z tym brakiem poczuciem sprawczości, z tym, że macie po 10-15 prób odchudzania, najczęściej ja to zauważam właśnie u kobiet. Takich troszeczkę starszych ode mnie. Nie mówię, że starych, tylko starszych ode mnie. Ja mam 25 lat zaraz, więc tutaj mówię takie osoby 35, 40, 45 lat, gdzie gdzieś tam może bardziej żyją takim właśnie systemem na zasadzie, że bardziej się opiekują domem, dziećmi, oczywiście też pracują, ale bardziej właśnie do ich obowiązków należy ten schemat domowy. No i do czego tutaj biję? Do tego, że jeśli chcesz schudnąć, to priorytetem w Twoim życiu musisz być Ty, bo musisz mieć czas dla siebie, prawda? Musisz mieć czas, kiedy sobie zrobić aktywność, trening, jedzenie, policzyć kalorie fitatu, posłuchać tego podcastu na przykład. I w momencie, kiedy ty nie masz na siebie czasu, bo jest takie przekonanie, że musisz wiecznie zajmować się domem, usługiwać, załóżmy, facetowi swojemu, bo on nie potrafi sobie kurwa jedzenia zrobić albo zrobić prania, nie wiem, nie rozumiem tego, to ty nie masz na to czasu. I podam Ci fajny przykład, który też niedawno usłyszałem, jest zarąbisty i tutaj może Ci się przydać. Może jeśli jesteś mężczyzną, to też możesz go oczywiście jak najbardziej wziąć. Mianowicie, dbasz o siebie, przynajmniej chcesz zacząć. I załóżmy, że opiekujesz się dziećmi 2 godziny w sobotę z rana i poświęcasz im uwagę. Teraz wypadałoby zamienić rolę, nie? Że okej, dzieci moje kochane, poświęciłam wam czas z rana, 2 godziny na to, żebyście się pobawiły na placu zabaw. Teraz 2 godziny wy musicie poświęcić dla mnie, bo ja idę teraz zadbać o swoje zdrowie. I w tym czasie nie przeszkadzajcie mi. I ty idziesz robić swoje zadanie. Zrobić trening siłowy, może cardio, jogę, spacer, basen, cokolwiek. I to jest właśnie ten egoizm, że jeśli no, chcecie gdzieś tam zadbać o swoje zdrowie, to musicie ten priorytet siebie gdzieś tam podnieść, nie? A nie, że wy będziecie wiecznie komuś usługiwać i tak dalej. No, bo wy nie będziecie mieli inaczej czasu na siebie. Więc zadbajcie o ten egoizm, stwórzcie granice albo właśnie no musicie wiedzieć, jakie aktywności musicie podejmować w tygodniu, żeby otrzymać ten rezultat, nie? Jak wiecie, załóżmy, że musicie robić 150 minut cardio w tygodniu, ok, ustalacie sobie, że niech to będzie 3 razy po 50 minut w tygodniu, no i sobie ustalacie z mężem, z dziećmi, słuchajcie, ten, ten, ten dzień, ta godzina jest dla mnie, nie zawracajcie mi wtedy głowy. O to mi właśnie tutaj chodzi. Żeby postawić jasną granicę, że ten czas jest tylko dla mnie, bo dbam wtedy o swoje zdrowie. Co ułatwi bycie możliwe i w deficycie i właśnie finalnie osiągnięcie celu w postaci redukcji tkanki tłuszczowej. I tutaj ostatnią taką rzeczą, na którą mamy, nie mamy wpływ, jest nasze wsparcie takie społeczne, nie? No jednak jesteśmy takim gatunkiem stadnym i bardzo lubimy, interesujemy się tym, co mówią też o nas inni. Tutaj uważam, że jednak warto mieć w dupie to, co mówi większość, tylko to, co mówią bliscy. No ale jeśli wasi bliscy podcinają wam w tym kontekście skrzydła i no, nie ułatwiają wam tego procesu, no to coś trzeba z tym zrobić. Ja wam oczywiście nie będę mówił, co macie z tym robić, bo nie chcę, żeby ktoś później miał jakieś wyrzuty sumienia do mnie, że a Karol powiedział, że jak partner jest do dupy, to mam teraz wziąć rozwód. No ja tego nie powiedziałem. Powiem, jak u mnie to wyglądało. Osoby, które mnie denerwowały od zawsze i podcinały mi skrzydła samoocenę, już dawno ich nie ma w moim życiu. I od tamtego momentu naprawdę czuję się fenomenalnie, ale ja Wam właśnie nie chcę mówić, co macie robić. Wy musicie zdefiniować, to w Waszym życiu Wam przeszkadza. No pamiętajcie, że jest też język, można rozmawiać, nie? Słuchaj, takie i takie zachowanie powoduje we mnie to, to i to. Musimy coś z tym zrobić. Więc pamiętajcie, że trzeba mieć ludzi wokół siebie, którzy nas wspierają, bo to bardzo ułatwi proces chociażby redukcji tkanki tłuszczowej, jak i inne rzeczy w naszym życiu. Mam nadzieję, że ten odcinek podcastu był dla Was wartościowy. Jeśli wolicie więcej takich tematów związanych właśnie może z psychologią, związaną właśnie z postrzeganiem swojego ciała, z redukcją, bo jak nie wiecie, albo może wiecie, jestem studentem psychologii, jeszcze mi 2 lata zostały do tego, żebym mógł się już nazwać psychologiem, no to gdzieś tam będę chciał też Wam i po części przerzucać takie materiały związane właśnie z psychologią, żeby też lepiej podejść do tego całego procesu. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za odsłuchanie tego odcinka podcastu i do usłyszenia w następną niedzielę o godzinie 10. Do usłyszenia, trzymaj się, cześć.